Rozmowa kontrolowana przez Agnieszkę Michajłow.
Gościem Agnieszki Michajłow, gościem Radia Gdańsk jest Jacek Kurski, europoseł Solidarnej Polski.
Dzień dobry, panie pośle, witam.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Myśli pan, że sprawa Amber Gold i Michała Tuska pogrąży Donalda Tuska?
Nie pogrąży. Za dwa dni media dostaną prikaz, wajcha pójdzie w drugą stronę i za dwa...
Jaki prikaz, jaka wajcha, co pan?
No pani redaktor, gdyby media miały siłę yy, wpływu na negatywne skutki dla Platformy Obywatelskiej, to już dawno by to się stało. Natomiast media niszczą <clears throat> medialnie tylko prawicę w Polsce. Natomiast wiele afer zostało osłoniętych ze strony takich, które są autorstwa Platformy przez, przez media. W pewnym momencie po prostu nikogo nic nie interesuje. Przykład <clears throat> sprzed dosłownie trzech tygodni, no to sprawa orzeczenia w Luksemburgu, gdzie E T S uznał, że ustawa hazardowa, ta dopychana kolanem przez Donalda Tuska półtora roku temu, żeby się jakoś medialnie wyswobodzić z afery hazardowej, jest niezgodna z prawem unijnym, co w oczywisty sposób będzie skutkowało miliardowymi, miliardowymi odszk- odszkodowaniami.
I taśmy przykryły aferę hazardową.
Już jest pierwszy wyrok w Bielsku Białej, czterdzieści parę tysięcy złotych dla, dla takiego gościa. Automatów jest czternaście tysięcy.
Ale to z tym prikazem. Kto co przy, przykazał?
No i w, no i w pewnym, no i w pewnym momencie nikogo to nie interesuje.
No bo była afera taśmowa. Nie zauważył pan, że ktoś kogoś nagrał i opublikował?
No, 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 no zauważyłem, nawet postawiłem w moim wywiadzie, uważam, że tezę, że, że to tamto przykryło o wiele większą um, aferę autorstwa Platformy w postaci tej, tej nowej afery hazardowej.
No dobrze.
W związku z czym jestem przekonany, że za dwa dni, jak P R-owcy Platformy dojdą do wniosku, że jednak sprawa Michała Tuska w oczywisty sposób kompromitująca premiera jednak zbyt bardzo szkodzi, zobaczy pani, że będzie następny temat.
Ale jak pan tak słyszy o tym Michale Tusku i tu O L T i Plichta, to pan tak zaciera ręce, bo pan tak szczególnie te wątki rodzinne lubi, prawda?
Byłem klientem O L T. Nie, nie lubię wątków rodzinnych.
Jak to? A dziadek z Wehrmachtu?
Dziadek z Wehrmachtu został roz, rozkolportowany przez sztab Platformy Obywatelskiej, strzelili sobie w stopę, skłamali, wprowadzili, wprowadzili naród w błąd i przegrali wybory i bardzo tego żałują.
I przegrali wybory.
Natomiast, natomiast sam byłem klientem O L T, który nie odleciał <laughs> z lotniska w Gdańsku z powodu tego, że, z powodu tego, że właśnie w tym czasie no ja nie, nie badam, nie, ja mam zaufanie do państwa i okazało się, że nawet moje zaufanie do państwa, <laughs> ale państwo powinno stać tutaj jednak na straży standardów.
I pan się dał tak wrobić? Ale to prywatny przedsiębiorca, a nie państwo. A gdzie ma pan oszczędności?
Nie trzymam oszczędności.
Nie ma pan w ogóle oszczędności? Przy takich wysokich zarobkach euro, europosła nie wierzę.
Niewiele. Niewiele mam.
Ale powierzyłby pan Amber Gold swoje oszczędności, gdyby pan je miał?
Nie, ja absolutnie nie, nie, uznaje tego rodzaju parabanków i piramid argentyńskich, gdzie no są trochę naiwni, bo szczególnie ci, którzy pakują w takie historie oszczędności całego życia, ale z drugiej strony państwo jest jeszcze bardziej naiwne, a państwo nie może być.
A ci, co tam oszczędzali, to naiwni są?
Ludzie mogą być naiwni, ale państwo nie może być naiwne i mamy tutaj ewidentną winę państwa na paru poziomach. Na, na poziomie tego, że na przykład prokuratura odrzucała wnioski K N F-u o zbadanie niezgodności z działań Amber Goldu, że wchodzą w działalność bankową. Nawet sąd musiał nakazywać prokuraturze, prokuraturze podejmowanie jednak postępowania. Mamy niesprawność państwa na poziomie również sądów. To jest śmieszne, żeby po pięciu latach cyfryzacji Polski przez Platformę Obywatelską taka, taka dyrdymała jak to, że, że sześciokrotne skazanie nie jest odnotowywane przez spółki, przez sądy rejestrowe, no to jest po prostu granda, to są zaniedbania państwa.
I co to... Mhm. I co to wszystko winna Donalda Tuska?
<clears throat> To nie jest wina Donalda Tuska jako Donalda Tuska, to jest wina Donalda Tuska jako premiera, który powinien jednak nadzorować działania organów. I trzecie zaniechanie państwa, i już absolutnie, które dotyczy odpowiedzialności premiera, to znaczy służby specjalne. No co to jest, żeby firma, która jest jednak powinna być pod lupą służb specjalnych, żeby premier nie dostał informacji, że syn premiera pakuje się we współpracę z, z typem.
Ja nie wiem, czy nie dostał, bo są takie sugestie, że pan premier powiedział y, synowi, że jest niezadowolony z tego i już posłowie PiSu mówią, że pan premier coś wiedział, a nie powiedział Polakom.
No to ja, to ja chciałem przybrać wersję, obrać wersję bardziej korzystną dla Donalda Tuska. Jeśli jest, jeśli potwierdzą się takie informacje, jakie pan mówi, pani o których pani mówi, że Tusk wiedział o, o tym, że, że Donald Tusk wiedział o tym, że Amber Gold jest aferą i ostrzegał tylko swojego syna, a nie ostrzegł, a nie ostrzegł dziesiątek tysięcy Polaków, którzy się tam wpakowali z oszczędnościami, no to to już jest afera, która powinna go zdmuchnąć.
Mhm. Ale, ale pan to widzi, co tak premier staje i powie, a ta firma to jakaś podejrzana firma. No to ja nie znam takiej praktyki.
Nie. Nie, nie, nie. Premier nie powinien traktować inaczej członka rodziny i inaczej tysięcy Polaków, jeżeli są umoczeni w tą samą firmę. Więc to jest coś, co moim zdaniem bardzo narusza wiarygodność premiera, ale może mogę się z panią założyć. Za trzy dni przykrywka, no dwa, trzy dni, ale ten, ten trzeci dzień to dzięki pani, bo po naszej rozmowie pani jednak sprawi, że o jeden dzień dłużej ta
Mówił pan dwa. Bo święto mamy jutro, dlatego dwa. Komisja śledcza to coś rozwiąże? Panie pośle.
Komisja śledcza miała sens tylko w jednym przypadku, kiedy opozycja miała w niej większość. Zdarzyło się to raz w aferze Rywina, kiedy, kiedy Tomasz Nałęcz no, postanowił zmienić front i wyjął poduszeczkę spod głowy konającego Leszka Millera i przeszedł na stronę opozycji. Wtedy rzeczywiście afera...
No nie takiego chyba konającego. Ma się bardzo dobrze. Widzi pan, jak się ma?
Nie, nie, nie. A teraz się ma, no ale wtedy musiał, przestał być premierem dzień po wejściu Polski do Unii Europejskiej. I, I wtedy to miało sens. Ostatnie komisje śledcze w wykonaniu Platformy to już była parodia, to już były marionetki, pajace, kukły, które były na czele tej komisji i zamiatły wszystkie afery pod dywan z hazardową na czele. W związku z czym nie wierzę w komisję śledczą w tej sprawie, ale oczywiście domagać się trzeba.
A pan, a pan Marcin Plichta powinien chodzić wolno?
Jeżeli jest jakikolwiek paragraf, że...
Myśli pan, że on jeszcze jest w Polsce?
A, a, a to nie wiemy tego, gdzie jest, a to jeszcze
Nie wiem, wczoraj byliśmy umówieni z nim na wywiad, ale nie przyjechał, odwołany został, więc równie dobrze mógł, może być wszędzie.
typ spod ciemnej gwiazdy, do pewnego stopnia pieszczoch miejscowej elity na Pomorzu.
Kogo?
Podobno, no podobno na stronach internetowych, tego nie widziałem, ale czytałem to w, w, w trzech czy czterech portalach. Wzajemne uprzejmości między panem Plichtą a, a prezydentem miasta Gdańska.
Ale co, że mówią sobie dzień dobry, czy jak?
Nie, jakieś, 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 no proszę sprawdzić, bo, bo to jest, nie, nie insynuacje, no, byłem, że tak powiem, poza zasięgiem, poza zasięgiem szczegółowym mediów, natomiast tego rodzaju informacje do mnie doszły, że jest dużym pieszczoszkiem miejscowego środowiska Platformy Obywatelskiej.
Jakieś tu insynuacje pan mi tutaj. Nie, ja nie wiem. No dobrze, ale co teraz zrobić z takimi firmami jak Amber Gold i jeszcze kilka innych na rynku? Bo teraz słyszę, politycy mają różne pomysły, większy nadzór, nowa ustawa.
No większy, oczywiście, że większy nadzór, bo tego rodzaju cuda, jak ktoś obiecuje kilkanaście procent w czasach recesji, a ma inwestować tylko w instrumenty dostępne czy, czy kruszywa szlachetne kruszce, to, to na, na, na kilometr śmierdzi piramidą argentyńską, że nowo wpłacający finansują zyski dla tych, którzy weszli do systemu wcześniej, czyli to zawsze musi strzelić. Tu powinien być większy nadzór. Powinien być większy nadzór państwa, ale gołym okiem widać, że cała ta <laughs> afera ma tylko przy, przykryć rozprawę ze skokami, bo sam, sam nie, nie byłem.
No właśnie, bo pan tak zwolennikiem nadzoru nad skokami nie był prawie, prawda?
Uważam, że skoki jednak nie mają na koncie, pomimo tego, że dwa miliony ludzi weszły w skoki i, i, i kapitalizacja i kapitalizacja sięga, sięga wielu miliardów złotych.
Ale działalność taką parabankową też prowadzą.
To nie było tego rodzaju afery, żeby kilkadziesiąt tysięcy ludzi zostało na lodzie. W związku z czym na szczęście, no, a w związku z czym dlaczego ktoś podnosi rękę na skoki i chce przy okazji,
No na szczęście. A dlaczego ktoś broni skoków, skoro y, też prowadzą działalność podobną do działalności bankowej? Dlaczego też nie, y, nie prowadzić nadzoru takiego jak nad bankami?
bo są nadzór, proszę bardzo, tylko że, tylko że tu chodzi o rozprawę ze skokami, w związku z tym, że są nieprawomyślne politycznie i są jedynym instrumentem wielkim finansowym poza kontrolą y, mającej monopol władzy Platformy Obywatelskiej, więc no, jeżeli Amber Gold ma posłużyć wyłącznie ta afera do załatwienia skoków, no to byłaby granda i nie takie trzeba wyciągać wnioski.
Panie pośle, co z tym naszym sportem? Dobrze jest czy niedobrze jest?
No jest fatalnie, ale bardzo często jest tak, że, że sport w jakiś sposób, nie zawsze, ale bardzo często odpowiada kondycji, kondycji państwa. No.
Ale to Tusk jest też temu winien?
Ale dlaczego pani ironizuje, że jeżeli jest naprawdę, wali się wiele rzeczy. Ja pamiętam taką konferencję przewodniczącego klubu Platformy Obywatelskiej z lutego dwa tysiące szóstego roku pod niejaki Chlebowski.
Kto był wtedy przewodniczącym klubu? A.
<laughs> Pod koniec olimpiady w Turynie, gdzie zaatakowano miejscowy, ówczesny, ówczesny rząd <laughs> Zresztą Marcinkiewicza, za to, że Polska nie zdobyła żadnego medalu. piętnaście minut po konferencji Chlebowskiego było brąz, był brąz dla, dla Kowalczyka, a następnego dnia y, srebro dla Sikory. Ale wtedy atakowano. Natomiast teraz jest kompletna klęska. No przecież dwa złote medale, pani Agnieszko, to w zeszłych, na zeszłych mistrzostwach y, olimpiadzie to mieliśmy w Gdańsku, Blanika i Korola. Teraz są dwa złote na, w całej Polsce i to jest jakiś rodzaj od, odzwierciedlenia kondycji państwa. Pla, Platforma zwija państwo, Platforma zwija kolej, Platforma zwija media.
Jak to zwija kolej?
No zwija kolej, no bo...
To ciągle jest jakiś remont, to chyba rozwija.
No dobrze, no jest, jest remont, to jest jedyny, jedyny, jedyny przejaw, że, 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 że kolej jeszcze, jeszcze dyszy. Generalnie wycofuje państwa, państwa, mamy zapaść na, na, na kolej, chyba nie będzie pani tego kwestionować.
Tak gdzieś z dwadzieścia parę lat już mamy.
Likwiduje, lik, likwid, ale, ale szczególnie niewykorzystane szanse mamy w ostatnich pięciu latach.
Tak jak ja pamiętam.
Likwiduje posterunki e, policyjne, likwiduje oświatę, likwiduje media publiczne, czy osłabia media publiczne. Doskonale pani o tym wie, wycofuje państwo z odpowiedzialności za, za służbę zdrowia czy, czy oświatę, każe płacić za drugi kierunek studiów.
No, wszyscy razem osłabiacie media publiczne od lat.
Pla- Platforma generalnie likwiduje, wycofuje państwo z podstawowej odpowiedzialności za poszczególne dziedziny życia. To samo dotyczy sportu. No. Hodowanie tych różnych dziadków P Z P R-owskich, S B-skich w bardzo wielu związkach sportowych, mało aktywne Ministerstwo Sportu, yy, likwidowanie lekcji W F u, trzeba wrócić do szkół mistrzostwa.
No ale wie pan, jak to jest z tymi dziadkami? To tak łatwo nie jest z tymi dziadkami.
No tak, ale tu można, mając takie poparcie, jakie miała Platforma i, i monopol dosłownie na wszystkich szczeblach władzy, bo nie dość, że, że Sejm, Senat, rząd, prezydent, to jeszcze media. Jeszcze media i, i tak zwany establishment, co jest bardzo ważne, i, czy mainstream.
Mainstream to się mówi.
Platforma mogła bardzo wiele, a, a widać gołym okiem, jak bardzo zawaliła. Jak bardzo jest to już formacja cofająca Polskę.
Trochę mnie martwi, że pan mówi, że nie ma oszczędności, bo pan jakieś billboardy.
Nie, nie, przepraszam, nie, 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 bo, bo yy, tak, tak, no ja w, w jakieś polisy na, dla dzieci, ale generalnie oszczędności swoje trzymam, niewielkie zresztą w, w, w tym, w, w Brukseli, w, w tym, w banku, na który przychodzi moje wynagrodzenie.
A ma pan. Pan, bo pan teraz musi trochę wydać. A, w Brukseli. Bo musi pan teraz trochę wy- wydać, bo musi pan te billboardy opublikować w Warszawie, w Gdańsku, w Olsztynie, przepraszające pana prezesa Stypułkowskiego
To jest skandaliczny wyrok, to jest skandaliczny wyrok, taki pokazujący, że obecny właśnie establishment, do którego należy również Stypułkowski, pan Stypułkowski może wszystko zrobić z opozycją.
w Sądzie Najwyższym.
To znaczy ja już, ja już jeden proces przegrałem z, z aferą, za tą aferę billboardową, żeby było jasne, informowałem opinię publiczną o tym, co przed sądem potwierdzili bardzo ważni świadkowie, tacy jak wiceprezes, były wiceprezes P Z U czy dyrektor Departamentu Prawnego. Wszyscy potwierdzili, że przekazywali mi tego informa- te informacje, więc ja miałem obowiązek alarmować opinię publiczną.
Ale ma zamierza pan zrealizować ten wyrok, czy nie?
I to raz drugi skazanie mnie za to samo po sześciu latach jest po prostu ordynarną grandą i próbą.
Jak przecież to jest ten sam proces, tylko to jest...
Nie, to jest inny proces. No tamto było z, po, z powództwa Tuska i z Platformy, a to jest z powództwa Stypułkowskiego.
Oj, to... A. No i co, będzie pan publikował te billboardy?
Mm, będę, natomiast tam jest jeden skandaliczny wątek, to znaczy państwo nie znają wszystkich kuli, nie mamy na to czasu.
No nie, i nawet nie mamy na to czasu.
No w każdym razie no, z, pokażę jeszcze, kim jest ten, który mnie pozwał.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.